Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z serii z Minecrafta na modach. E, chyba tą serię po prostu nazwę... Hmm, jakby to nazwać tutaj tą serię? Może po prostu nazwiemy ją Kwadratowa Przygoda, bądź Minecraftowa Przygoda, coś w tym deseń. E, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba tytuł. E, a my w dzisiejszym odcinku będziemy zbierali drewno. O kurczę, naprawdę sporo tego spadło wszystkiego. Dobrze, elegancko. E, w dzisiejszym odcinku na pewno pójdziemy zwiedzić sobie to. Zobaczymy, co to jest w ogóle. I patrząc na mapę dzisiaj zobaczyłem sobie to. Tutaj chyba jest jakieś miasteczko oraz to mnie ciekawi. I dzisiaj postaram się na pewno jedną chociaż z tych trzech rzeczy zobaczyć. Chociaż tutaj też coś jest, ale no, nie jestem pewny, co to jest. Jak widzicie, waypointy już sobie wystawiłem tutaj i tutaj, ale tutaj jeszcze nie, ale w razie czego możemy przecież to zrobić. Ok, i na zielono to będzie tam. Ok, a gdzie mamy najbliżej? Wyjście do jaskini dwieście sześćdziesiąt siedem, dwieście siedemdziesiąt, no w sumie podobnie obecnie. E, nieładnie zamykać przed nosem drzwi. E, właśnie. Przepalamy sobie drewno, żeby mieć po prostu czym przepalać, <laughs> jakkolwiek to brzmi. E, i jak możecie zobaczyć, mamy siedem diamentów, co oznacza, że musiałem być w kopalni i pewnie zaraz wam pokażę właśnie jakieś urywki filmów. Co jest? Jezus, się przeraziłem tego. Co jest? Diament! <laughs> Koks. Byłem właśnie od tego szkieleta. E, to chciałem zrobić małe cięcie i w międzyczasie zobaczyłem to. Po tym małym cięciu, co tutaj było, wziąłem tego diamenta. Jak możecie zobaczyć, nie ma go tu już. Wchodzę tam i widzę to. Nie to, tylko to. E, jak zbierałem te diamenty e, oraz trochę złota mamy, lapisu. Jak mogliście zobaczyć na wstępie, mamy całą zbroję z żelaza. E, this body is... Aha! Ja ci dam! No paszu won, no. E, okupowane było, to nie można. No teraz ja je okupuję. Okupuję. Właśnie, okupuję. E, dobra, holy logi sobie zostawimy. To w sumie damy na razie tutaj na wszelki wypadek. E, jak widzicie, trochę kamienia musiałem nakopać. W poprzednim odcinku znaleźliśmy diamentową zbroję dla konia. E, a my w dzisiejszym odcinku, a raczej teraz już, możemy lecieć, e, zwiedzić te rzeczy. Bo się nam przydadzą, chociaż jeszcze fajnie by było zrobić sobie tarczę. E, jak się tarczę robiło? Chwileczkę, jak się tarczę robiło? Chyba tak.
Okej, mamy. A co to było? Okej, dobra, nie. Wydawało mi się, że jakieś, jakaś recepta tam była. E, to weźmiemy i może jeszcze mieczyk sobie zrobimy. Albo nie, inaczej. Zrobimy sobie wpierw e, kilof diaksowy. Prawie bym zrobił motykę. I możemy lecieć, tylko że fajnie by było faktycznie... A dobra, z siekierką pójdziemy. E, dobra, to może pójdziemy wpierw tutaj, czyli tam na lewo. Ok, jedzonko mamy. E, wszystko, co potrzebne mamy tak naprawdę. Posadzimy trochę tutaj drzewka, tych drzewek holy logowych. E, bo te drzewka, nie ukrywam, są naprawdę ładne. E, I możecie też dać znać właśnie, jak wam się poprzedni odcinek tak naprawdę podobał, bo według mnie chyba wyszło dobrze. Jakoś zastrzeżeń chyba nikt nie miał. No w sumie ciężko stwierdzić, bo nikt nie zostawił komentarzy. Ale może pod tym odcinkiem ktoś zostawi, zobaczymy. Fajnie by było, jakbyście napisali właśnie, co poprawić. Tak jak w poprzednim odcinku prosiłem. E, ale mniejsza z tym, widzimy, że to są te nie... O kurczę. Nienawidziłem właśnie takich rzeczy jak te ulewiska takie. E, dobra. Myśmy tu byli, tak, byliśmy tu. Tu walczyłem o życie tak naprawdę. E, ale właśnie jak będziemy wracali do domu, to trzeba by pozbierać trochę mięsa albo pościnać trochę tych drzewek, bo one te zielone jabłuszka dają.
Będziemy zbierali drewno.
Oho, przy ścinaniu jak zawsze jest takie lagowanie właśnie. No w sumie co się dzieje, to całe drzewa musi ścinać. E, kurczę, ale naprawdę dużo tych jabłuszek wyleciało. Naprawdę się... O, my już tu jesteśmy. O proszę. Taka w ogóle... Jaki... <laughs> Jaki kidos. Tam coś na pewno jest ukryte. Później się zobaczy. Ej, naprawdę. Taki inny klimat mają te domki. A jednak nic tu nie było. Ale w sumie sobie to zostawię, bo to ładnie <laughs> wygląda. Ej, te drzwi są bardzo ładne, one są przezroczyste w środku. Oho, biedna kaczuszka, znów to samo. W sumie tak twoje mięso będę musiał jeść. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Nigdy nie widziałem podobnych domków. Ale widzę, że te domki w ogóle skrzynek nie mają, żeby je ograbić czy coś. To jest w ogóle to, nie? Polak, cebulak. O, pierwsze co to już chce ścinać. Co ja gadam ścinać? Okradać sąsiadów.
Ale naprawdę dziwne, jeszcze nigdy nie widziałem podobnego domku. A na modach dość często grałem nieraz. I podoba mi się tu. <laughs> Co, co wy sądzicie o tym? Zapamiętajcie, żeby pisać wszystko w komentarzu. Ja sobie później poczytam i się będę stosunkował do tego. Okej, ale to trochę wygląda, jakby to były takie te miasteczka z Endu. O, pierwsza skrzynka. A, kompas. Ale tu naprawdę nic nie ma w tych domkach. Kartograf. No nie powiem, no trochę się zawiodłem. Ale naprawdę te drzewa mi się podobają, one są takie śliczne. E, czy coś tu na mapie jeszcze jest ciekawego? Tutaj coś jest. E, dobra, jak już sobie to zrobiliśmy. Albo nie, dobra, zostawimy sobie to. Polecimy teraz tutaj na zimowy biom. I później po zimowym biomie pójdziemy zobaczyć jeszcze tą ostatnią rzecz. Bo to się wydaje najciekawszą rzeczą właśnie. Bo największą tak naprawdę. Ale dobra, wpierw musimy dojść na ten zimowy biom, a to nie będzie trochę... To nie będzie za łatwe tak naprawdę, bo to trochę potrwa. No bo to jest siedemset dwadzieścia metrów. W prawdziwym świecie siedemset dwadzieścia metrów to jest nic tak naprawdę, ale w Minecrafcie to jest bloki. A właśnie, tutaj jeszcze są takie coś jak, e, misje, tylko gdzie one były teraz? E, tu. I widzicie, można w-, e, dostać kilka rzeczy od razu na start. Ciekawych. Okej. Weźmy sobie te rzeczy wszystkie. I widzicie, teraz nam się odblokowały totalnie wszystkie misje. To były tutorialowe misje. Ale teraz mamy takie coś jak zabij mamuta, zabij ametystowego golema, Desert Rhino, Summoner, Night Lich, Void Blossom. Jak? Void Blossom. Coś takiego. Nether. No w Netherze też są różne misje. W Twilight Forest tutaj mamy, mamy też niebo. E, mamy Boom Blaze, nie wiem co to jest. El-, Eden Ring też nie wiem co to jest. Będzie trzeba poczytać o tym. End oczywiście. E, o właśnie, tutaj jeszcze jest Warden.
Ja podejrzewam, że Wardena już spotkałem, tylko gdzie on był? On był tutaj. Jak sobie kopałem właśnie diamenty, to spotkałem tam. Chyba że to jest po prostu tak jakby jego mikrobiom tak naprawdę, bo to było naprawdę małe. Tam nie było nic widać większego. Ale to zobaczycie z czasem sami tak naprawdę. A teraz lecimy na zimowy biom, zobaczyć, o co chodzi z tą chatką, co to tak naprawdę jest. Jeżeli to jest po prostu chatka wiedźmy, no to ją zabijemy, zlutujemy jej domek i uciekniemy, typowo. A teraz zostało nam jeszcze pięćset dwadzieścia metrów. Ale mnie naprawdę ciekawi, co to jest tam dalej. Lisiek! O mój Boże! Lisiek. E, z czasem też może będzie V R, jeżeli będziecie chcieli. A ja naprawdę mam ochotę pograć na przykład w Phasmophobię na V R-ce. Kamień mnie podpalił. Kamień! Czajcie bazę? Nie, nie lawa, nic. Kamień mnie podpalił. Kamień. Po prostu pieprzony kamień. O. Okej. Fajna mechanika, że w końcu ten lód pęka tak naprawdę, jak się na niego skoczy. Ale ładnie to wygląda. Jak dobrze tu nie ma czegoś takiego jak tego moda, co był w R L Crafcie, że zimno cię mogło zabić, albo zbyt ciepła, zbyt duża temperatura, albo zbyt niska. Po prostu cię mogła zabić. Albo na przykład jak piła, piłeś bądź piłaś wodę, brudną wodę, to mogłaś dostać pasożyta, który ci skręcał kark. Tak było. Kiedyś jak nagrywałem na innym kanale, lecz no z... nie... jakby to powiedzieć, z pewnych przyczyn musiałem przerwać na jednym kanale nagrywanie, ale teraz mogę już się wziąć za, za to tak naprawdę na poważnie, zrobić to od początku do końca, tak jak chciałem wcześniej, lecz no nie miałem zbytnio wyboru, żeby kontynuować. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to.
Okej. Ej, zabiłem go. Ej, zabiłem go. Jest. Ej, tam jest piwnica pod tym. <laughs> Ale beka. Ej. Nie wiedziałem, że coś takiego jest, naprawdę. Ja naprawdę nie wiedziałem. Mamy kolejną po, tą, tą. E, t-, torbę. Boże, czasami nie wiem, jak coś nazwać. Mapę z mendingiem. Ale zajebiście się zapowiada. Ubierzemy sobie to. No, szklane butelki też się przydadzą. Okej. Super się zapowiada, naprawdę. E, co my tu mamy? Książeczka, skóra się przyda. Skóry się naprawdę przydadzą. Emeraldy. Okej, dobra, zrobimy tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Fajnie, że torbę mogę dać do torby. Czyżby to oznaczało, że w nieskończoność mogę torby do torby dawać? Ej, naprawdę to tak działa. Dobra, mamy to. Ale wiecie co, ja się kimnę do rana, żeby nie latać w nocy, bo w nocy no trochę niebezpiecznie jest, jak widzieliście w pierwszym odcinku. Chociaż teraz tak naprawdę też mamy mm, tarczę i całą zbroję. Ej, ja sobie to dam do tego właśnie jeszcze. Co wyście zabiły? Okej, dobra, nieważne, to na razie wyrzucę, to jest mi niepotrzebne. E, to damy do tego, to damy do tego, do tego, do tego, do tego. Zabijemy natręta. Oho, znowu coś ze synchronizacją jest. No, coś tu jest nie tak, ale mnie też ciekawi, jak się dostać do tego jegomościa. No nie ma tutaj zejścia normalnego?
No przesuń się, chłopie, ja się ratuję. A widzicie, jakie skitrane. No nie ma tu nagrody jakiejś. Ale jak go uwięzili, nie? Fajnie to zrobili, naprawdę. Dobra, żeby było jakieś, jakiekolwiek przejście, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne i to mi niepotrzebne. <laughs> Tak, żeby to ominąć widzieliście. E, dobra, ładnie się udało. O, tu jest chyba kolejne. Ale... No i po co ci to było? Po co? Kleptomanie jeden. Jezus, dajcie se siana i nie chcę się z wami walczyć coś. E, le... Ej, pod literką N można powiększać. Dobra, lecimy po prostu teraz zobaczyć sobie, co tam mamy w tym. Bo nie ukrywam, no jest to dość ciekawe, że taka wielka budowla na mapie, a ja ją przegapiłem w poprzednim odcinku, nie widziałem jej nawet. Ale teraz bardziej będziemy się brali właśnie za to, żeby sprawdzać mapę. Bo nie ukrywam, chciałbym przejść tą grę w dużym stopniu. Jeżeli można nazwać, że Minecrafta można przejść. No bo w sumie zabijesz smoka i możesz grać dalej tak naprawdę. Ale nie... Jak widzieliście, dużo bossów tutaj jest tak naprawdę. Te Night Lich, mamuty jakieś, Summoner. Ale to zobaczymy na pewno z czasem, no nic na siłę i nic od razu, nie? Ja wiem, co wy, wy byście zrobili, ale ja tego nie zrobię. A bo dobra. Daliśmy radę, przeżyliśmy. I płyniemy zobaczyć, co się tam dzieje tak naprawdę. Hmm. Ale chyba, że zrobimy tutaj małe cięcie. E, dobra, jak możecie już zobaczyć, jesteśmy już naprawdę blisko, bo około sto metrów, czyli sto krateczek na Minecraftowy świat i zobaczymy już niebawem, co tam się kryje przed nami. O! O! Na mapie widzę, że tam jest jakiś wieśniak. Ej, ale to jest ładne. Naprawdę w tym Minecrafcie teraz wszystko jest ładne takie. E, widzimy, że na mapie, że tam jest po prostu jakiś wieśniak z golemem. Nawet kilka wieśniaków.
E, wiecie co, ja się po prostu podsadzę, bo nie chcę tego niszczyć za bardzo, bo to jest ładne akurat. Dobra, tam jest creeper. Zaraz tą skrzyneczkę sobie zobaczymy, co w niej jest. Ale co to jest, jakiś taki taras? Czy coś takiego? Coś w ten deseń? Coś takiego? Nie ukrywam, zaintrygowało mnie to. Okej. O, ziemniaczki. Ziemniaczki są naprawdę dobre w tej grze. E, dobra, to też sobie weźmiemy. Ale dobra, no co to tak naprawdę jest za budowla tutaj? Jedno łóżko. Rybka, węgiel. To mi niepotrzebne. Bekon, chlebek. Biorę całe jedzenie, bo mi się też to naprawdę przyda. E, żelazny nóż. E, nie wiem, do czego się go używa. Pewnie, nie wiem, do patroszenia czy coś. Nie wiem. Ale pójdziemy zobaczyć do góry jeszcze. Ale to wiecie co, skoro mamy tyle chlebków, to sobie będziemy jedli chlebem, bo chlebek więc... On zaraz spadnie. Tu jest drugi golem. Ej, czyżby oni mieli mendingi łatwo dostępne? Coś się zbagowało. Ja naprawdę nie wiem, co to jest za budowla w ogóle. E, róża witherowa. Ja nie wiem, do czego się jej używa. No bo naprawdę mało właśnie Minecrafta grałem, kiedy już te, te hmm, nie patrzę, tylko jak to się nazywa. E, rzeczy wchodziły. E, ty co sprzedajesz? Ty, dobra, kupujesz to, ty sprzedajesz to. I ty sprzedajesz to samo tak naprawdę. Okej. A jakby zrobić coś takiego, że... No przesuń się. Że po prostu stracisz pracę na chwilę. Nie, nie skacz! Nie skacz! Chodź! Dobra, czyli to działa tak naprawdę. Ale to... Hmm. Tylko drogie rzeczy naprawdę macie. Chodź tu. Już. Chodź tu, do tego. No chodź tu! Koleżko!
Kurde, nie mogę. Chciałbym go zmusić do pracy, jakkolwiek to nie brzmi, ale nie mogę, bo on ten patrzy. Ale wiem, jak cię inaczej zmuszę. Dziadygo. Pracuj. No Chłop olewa sprawę. No idź do pracy. Dobra, wiemy, co już tutaj jest. Ja zrzucę tego golema. A, nic sobie nie zrobił. E, co się stało z mapą? No halo. Czemu mi to robisz? Czemu taka dziwna mapa jest? Co jest? E, no, halo, o. Dobra. E, w ogóle napiszcie mi, co byście chcieli w następnym odcineczku zobaczyć. Ja naprawdę bym na przykład w przyszłym odcineczku chciał, ładnie to wygląda, e, chciał coś zbudować, taki własny domek, albo inaczej. Jak znajdziemy dzisiaj jeszcze w tym odcineczku ciekawą lokalizację, to tam też będziemy mogli sobie zamieszkać. Ale... Hmm... Myślę, albo w tym odcineczku, albo w przyszłym odcineczku pójdziemy na wyprawę. I wyprawa będzie do tego momentu, aż znajdziemy nasz wymarzony... Co to jest? Widzicie to na mapie? A to... Enderman, dobra. Jej, to było creepy, naprawdę. Dobra, zrobimy inaczej. E, zrobimy inaczej. W tym odcineczku raczej to już będzie koniec odcineczka chyba na dzisiaj. Trochę czasu już nie mam, bo jest dość późno, a ja nie chcę się drzeć, żeby sąsiedzi wyszli. E, więc w następnym odcineczku poszukamy naszego wymarzonego miejsca i tam budujemy swój domek, osiedlimy się i w ten sposób będziemy mogli już od przyszłych, przyszłych właśnie odcinków e, robić coraz to większe postępy. Bo zbudujemy własny domek, znajdziemy fajną lokalizację, będziemy w kopalni często już, będziemy robili portale i Nie wiem, co to jest, co to ten pasek jest, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale wracając, tu jest domek, więc muszę w sumie teraz w lewo odbić. Ale będziemy mogli się skupić na szukaniu diamentów i eksploracji całego świata teraz. Ale dobra, ja już chyba sobie dojdę do domku na spokojnie. No chodź tu, mała, chodź. Dobra, nie sądziłem, że coś takiego też tutaj jest. Nienawidzę w tych pajęczynach siedzieć. Coś tutaj też jest. Oho. Ja sobie to zaznaczę. E, pająki. Zapiszemy i w-, może w, tu w przyszłym odcinku właśnie przyjdziemy, zeksplorujemy to. My już wróciliśmy i chyba tym akcentem będziemy kończyli sobie właśnie... One mnie przerażają trochę. E, tym akcentem będziemy kończyli właśnie dzisiejszy odcinek. Dziękuję, że byliście ze mną. Do usłyszenia, do następnego. Na razie, hej!